Cześć, z tej strony Yakashi e, i chciałbym powiedzieć coś w tym odcinku informacyjnym. E, widzieliście poprzedni odcinek, to był taki test płynności, myślę, że w miarę coś tam wyszło. Więc tak, chciałbym p- powiedzieć, czym nagrywam, czym obrabiam, gdzie będę grał. No to tak, na- nagrywam Actionem przy sześćdziesięciu F P S-ach oraz renderuję filmy Sony Vegasem Pro dwanaście. Rendery, jeżeli będziecie chcieli, mogę podać, e, mogę zrobić z tego, przepraszam, oddzielny odcinek i będę grał prawdopodobnie na Scufie, je, jeżeli będę na M C H C. E, nie będę grał, po prostu jakoś, no nie gram, nie zacząłem grać z nikim, ża- żadną ekipą. Z nikim nie zacząłem grać, więc o, ścinka. Coś, yy, I teraz to się nawet nie opłaca nic zaczynać. Mm. Yy, no to tak, więc to chyba by, by było na tyle, bo już mi coś tam ścina. Dobra, no to to by było na tyle i widzimy się do następnego, do następnego odcinka. Siema.